Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Gumiś, a dzisiaj ze mną jest. Wbijajcie na jego kanał, będzie w opisie. I dzisiaj zagram sobie Skywarsy. Robię małe cięcie i widzimy się, jak już się zacznie ta arenka. Dobra, już jesteśmy tutaj po małym cięciu na pierwszej arence. Jakieś dobre itemki by dropły. Tekstur pack będzie w opisie i jego też, co nie będzie twój w opisie. O, no, może dać. O, jakieś dobre itemy mi się ten. Mam trzy diaksy, jej. Kurde. Nic fajnego. Oś, idę, ej, idę. Idę, idę do pierwszego typeczka. Myślę, że dobrze pójdzie. Ja, no właśnie, e, kurde, był, był lag. Lag z. Nie. On by sobie. Miałem pierwszego killa. O ja, jak, jakie mam spodenki. O kurczę. I spadł drugi kill, fajnie. Drugiego killa miałem. Mam dwie, mam już dwa kille. Yy, mam dwie. Czekaj. Kurde, potrzebuję... Masz. No dobra, idziemy do niego. Kurde. Jak coś, to ten serwer nazywa się Vertez, tak? No, vertez kropka p l. Jak ktoś by chciał bić, niech bije. Może z nami nagrywać. O kurde. Nic tu fajnego nie ma. Dobra, ja, ja to ten jest lepszy. Kurde, jakby lepszy mieczek by dropnął.
Lecę do tego gościa. Ej, kur... Ej, lag był i spadłem. Okej. O. Dobra, robię małe cięcie, widzimy się na kolejnej arence. Dobra, jesteśmy tu na drugiej, na, na drugiej arence i to jest przystań jeden. Tak, dobrze mówię? Dobrze. I co ja tu mam? Mam, mam jakąś... Mam czerwone pochodnie. O kurde. Okej, idę. Kurde, a dobra, jeszcze tutaj była skrzynka. O kurde. Mam głowę. Nałożę na siebie głowę. No. Ej, ty, ktoś do mnie się buduje. Ej, tu jest jakiś free kill. A dobra, to ty. Czasami laguje na tym serwerze. No, mi czasami laguje. Takie wiesz. No. Sobie muszę to ustawić jakoś. Ej, idziemy na typów? Klepią się właśnie. O kurde! O kurde, jaki mieczyk! Zdedałem. Zdedałem to, sorki ludzie, ale nie jestem zbyt dobry w Skywarsach. Muszę sobie ustawić mimo wszystko dobrze. No. Ile jeszcze osób? Okej, to leć na nich.
Leć tam, widzę cię, jestem za tobą. Ej, yy, popatrzę. O, jeden tutaj już się do ciebie będzie budował. A w ogóle już będzie do ciebie szedł. Tak się to mówi. Dobra, kle. Jak się klepią i wygrałeś. Robię małe cięcie i widzimy się już na drugiej, na trzeciej arence. Dobra, jesteśmy już na trzeciej arence w tym odcinku. Jak ona dobrze nam pójdzie, yy, to zostawcie łapkę w górę. Ja lecę już pod T N T. Pod T N T. Pod T N T. I tutaj nic nie mamy. Dobra, oglądaj mnie. Ty! Co? No? Ej, ej, czy ty też dostałeś T T? Okej. Myślałam, że to ja dostałem jakoś innego. Zdobyłem tylko trzy diaksy. Od tego typola. Znaczy od tej typ... Co ja zrobiłem? Ja jestem jakiś głupi. Dobra, widzimy się już na czwartej arence, to robię małe cięcie. Dobra, jesteśmy na czwartej arence w dzisiejszym odcinku. Myślę, że to już będzie przedostatnia arenka, na której będziemy dzisiaj grali. I mogę powiedzieć, że mam no dobry set. I mam bardzo dobry mieczyk. Z fire aspektem. A ja, po, a ja potrzebuję jakiś łuk. A, ja, a masz jakiś z tym nieskończoność? O, to dasz, dasz mi go? Jaki jest to bijacz? Okej, to weź, no weź się do mnie buduj, a ja będę, nie wiem z jakiego, będę na razie z jakiegoś tam miecza, idę na środek. Bo już widzę, że dużo gości tam. To chodź tutaj do, o. Mam tutaj sześć strzał, mogę ci dać jedną. Chodź. Tutaj.
Cześć, masz tu jedno, a ty mi dasz łuk. No. Kurde, tu nie ma nieskończoności, ty mnie oszukałeś. Ej, ej, da, ja, ja, ja tu idę po skrzynkę, okej? Ja, bo...